Witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony Krzychu. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się algorytmem metody Monte Carlo. Czym tak naprawdę jest metoda Monte Carlo? Dowiedzmy się. Metoda Monte Carlo jest to metoda stosowana do modelowania matematycznego procesów zbyt złożonych, np. obliczenia całych łańcuchów procesów statystycznych, aby można było przewidzieć ich wyniki za pomocą podejścia analitycznego. Istotną rolę w tej metodzie odgrywa losowanie, wybór przypadkowy wielkości charakteryzujących proces, przy czym losowanie dokonywane jest zgodnie z rozkładem, który musi być znany. Tak, drodzy Państwo, jak zwykle na początku materiału zapraszam do korzystania z mojej strony Epistemi, ale także ze strony repozytorium GitHuba. Bardzo przepraszam, teraz już nie mam internetu. Jesteśmy w drodze tak naprawdę. Jest to, drodzy Państwo, odcinek przedostatni naszego zasadniczo kursu. W odcinku ostatnim, nazwę go specjalnie, będzie także zawarty algorytm bonusowy, odnośnie którego wysłałem komentarz, jest on pod jednym z filmów. Także z pewnością możecie się Państwo domyślić, o którym algorytmie teraz mówimy. Przejdźmy w takim razie, drodzy Państwo, do kodu. Napiszmy metodę Monte Carlo. Jeszcze tutaj na szybko wyjaśnię, na czym tak naprawdę nasza metoda będzie polegać. Chcemy wyznaczyć liczbę pi. Drodzy Państwo, mamy kwadrat opisany polem 2 razy r do kwadratu, gdzie w tym wypadku r jest to połowa boku dużego naszego kwadratu, czyli w takim razie cały bok będzie równy 2r, czyli pole takiego kwadratu to jest 2r kwadrat. Zauważmy, że pole koła wpisanego w kwadrat będzie równe pi r kwadrat, czyli w takim razie 4 razy pole koła to się równa pole kwadratu razy pi, prawda? Ponieważ 4 razy pole koła, tutaj mamy w takim razie pi r kwadrat, czyli mamy w takim razie 4 razy pi r kwadrat, to się równa pole kwadratu, czyli 4r kwadrat. Oczywiście się to zgadza, czyli z tego wynika, że bardzo łatwo możemy policzyć naszą liczbę pi, dzieląc 4 pole koła przez pole naszego kwadratu. Przejdźmy w takim razie, drodzy Państwo, już do naszej lokalizacji. Tą część Państwu jak zwykle przyspieszę. No i otwieramy sobie w kodzie. Czyli w takim razie, drodzy Państwo, na samym początku musimy zdefiniować sobie nasz kod. Oczywiście tą część także Państwu przyspieszę, natomiast w następnej części przejdziemy do wyjaśnienia naszego kodu.
Dobrze. Zatem, drodzy Państwo, przejdźmy do wyjaśnienia naszego krótkiego algorytmu. Na samym początku zdefiniujemy sobie punkty, które ogólnie będą niejako z całego tego obszaru wylosowane. W następnej kolejności określamy sobie zmienną przechowującą punkty, które będą należały do naszego koła. W następnej kolejności dla liczby naszych punktów początkowych, bo przypominam, range wykona się w zakresie od 0 do punkt początkowy początek minus 1, czyli dokładnie niejako dla każdej z tych wartości. Czyli w takim razie współrzędna x-owa w następnej kolejności definiujemy sobie. Jest to nasza zmienna wybrana z zakresu minus 1 oraz 1, ponieważ tak właśnie sobie można powiedzieć przyjmujemy. Jest to niejako obszar w początku naszego układu współrzędnych. Możemy sobie to nawet tutaj narysować w naszym Paincie. Tutaj mamy współrzędną y, tu mamy współrzędną, tak naprawdę to oś tutaj powinienem powiedzieć, oś OY, Y tu mamy, a tutaj mamy x-ową, prawda? W ten właśnie oto, drodzy Państwo, sposób. W następnej kolejności mamy w takim razie naszą współrzędną y-ową, prawda? To te dwie zmienne losujemy z tego właśnie obszaru. W następnej kolejności, jeżeli nasza współrzędna x-owa do kwadratu dodać współrzędna y-owa kwadratu jest mniejsza bądź równa od jedynki, dodajemy do naszych punktów koła plus równa się 1. Czyli w takim razie to znaczy, że nasz punkt, który wylosowaliśmy, zawiera się w naszym kole. Ponieważ co tak naprawdę oznacza ten zapis, drodzy Państwo? Jest to, można powiedzieć, wzór na równanie okręgu. Równanie okręgu jest dane w postaci x odjąć a kwadrat, dodać y odjąć b kwadrat, to się równa r kwadrat. Drodzy Państwo, ponieważ nasze r w tym wypadku jest równe 1, ponieważ jest to połowa boku naszego kwadratu wpisanego w początek układu współrzędnych, nasz kwadrat ma bok równy 2, czyli w takim razie r jest równy 1. A zatem, drodzy Państwo, ponieważ środek naszego okręgu wpisanego ma środek w 0, w 0, to w takim razie a i b będzie równe 0, 0, a zatem jeżeli nasza współrzędna x-owa do kwadratu dodać współrzędna y-owa do kwadratu będzie mniejsza bądź równa od 1, to można od razu powiedzieć, że nasz punkt należy do punkt koła. W ostatniej linijce już postępujemy tutaj zgodnie ze wzorem. 4 razy punkty w kole podzielone przez punkty początek. No i w ten sposób właśnie otrzymujemy naszą liczbę. Dziękuję, drodzy Państwo, za obejrzenie tego materiału. Jeżeli Państwu ten materiał się podobał, zapraszam także do zostawienia łapki w górę. Możemy jeszcze sprawdzić nasz algorytm. Mamy tutaj 3, 4, 3, 13. Jak wiemy, liczba pi jest równa 3,14, zatem otrzymaliśmy całkiem dobre przybliżenie. Dziękuję, drodzy Państwo, jeszcze raz. Trzymajcie się. Jeżeli materiał się Państwu podobał, zapraszam do zostawienia łapki w górę. Jeżeli nie, to łapki w dół. Jeżeli jeszcze tak, to także możecie Państwo zostawić suba. Dziękuję, drodzy Państwo, za obejrzenie. Trzymajcie się. Cześć.